Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chcę Was zaprosić na film, na odcinek o sadzeniu pomidorów, ale jakże istotny i w inny trochę sposób. Chcę Wam pokazać, jak to się robi prawidłowo. Tylko tak należy sadzić pomidory. Oczywiście według mnie. Na takim podwyższeniu, w takich kopcach, jakby ziemniaki. W jakim rozstawie sadzić pomidory? Jak głęboko? A dlaczego tak, a nie inaczej? Czy to prawda, że na łodydze wytwarzają się korzenie przybyszowe? A może to tylko takie korzenie, które nie pobierają wody? W jaki sposób podlewać, jak często, w jakiej ilości i czy nawozimy? Zapraszam do tego odcinka. Mam tutaj rozstawione moje pomidory, moje sadzonki pomidorów i będę je sadził w tym tunelu 6 metrów na 3, bo tyle ma tunel. Tak mam podzielone, że tutaj jest metr, no i 6 metrów, czyli mamy 6 metrów kwadratowych, można powiedzieć. I tutaj mam 17 sadzonek. 9 sadzonek jest w tym rzędzie bliżej tej ściany i 8 z tej strony. Dlaczego tak? No z tego powodu, żeby zaoszczędzić miejsca, bo gdybym sadził pomidory w takich prostych liniach, to tutaj one by zaczęły się stykać. Mogłyby się stykać. Oczywiście, jeśli zastosujecie bardzo duże odległości, to też powinno być dobrze, no ale mimo wszystko tutaj będzie mniejsza odległość niż pod skosem. To się pewnie zgodzicie. Tutaj jest mniejsza odległość niż pod skosem. Dzięki temu mamy zabezpieczoną większą ilość miejsca dla danego krzaka pomidorów. Mam tutaj wiele odmian. W tym tunelu mam odmiany wielkoowocowe, te wysokie odmiany. Odmiany karłowe będę sadził w gruncie, a koktajlowe w drugim tunelu z papryką i z ogórkami, ale to też zobaczycie niedługo i opowiem dlaczego tak, a nie inaczej. W sumie uprawiam w tym roku 49 odmian pomidorów, będę je potem recenzował, opisywał, więc jeśli jesteście ciekawi, jak one będą rosły, to nie zapomnijcie subskrybować kanału i włączenie sobie dzwoneczka w opcję zawsze. Musicie wejść w te ustawienia dzwoneczka, czyli tej subskrypcji i tam zaznaczyć zawsze, bo inaczej powiadomienia o nowych filmach nie będą do Was docierały, jak to ma miejsce w 90% u moich subskrybentów, bo tego nie zrobili, no i nie otrzymują powiadomień o nowych filmach. Więc zachęcam wszystkich do zwrócenia na to uwagę, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, co się pojawia na kanale. W tunelu glebę trzeba utrzymywać stale mokrą, stale wilgotną, można powiedzieć, więc trzeba podlewać. W zimie oczywiście wykorzystać można śnieg, ale później trzeba podlewać, żeby ta ziemia była żywa, żeby nie była wysuszona na pieprz. Dlatego, że jeśli jest ziemia sucha, to podłoże to jest martwe, można tak powiedzieć, nie ma tam takiego życia.
Tutaj jest tylko z góry tak sucho, specjalnie, bo przed sadzeniem ja nie podlewałem tej części, żeby Wam też pokazać, jak będę podlewał i żeby było widoczne to bardzo. Moje sadzonki pomidorów również nie były podlewane w jakieś 3-4 dni przed sadzeniem i zobaczcie, że te liście zaczynają już tak w dół zwisać. I to przed przesadzaniem jest to bardzo istotne, bo bardzo łatwo wyciąga się wtedy taką sadzonkę z doniczki. O. I od razu widzicie, jaki jest system korzeniowy. Sadzonka dobrze przerosła całą swoją bryłkę. To akurat jest odmiana malinowy ożarowski. I jak już mamy to wszystko rozplanowane, no to wykopujemy sobie dołek, dziurę wielkości przynajmniej 15-20 cm głębokości, tak żeby nam ta sadzonka weszła. Bo będziemy sadzić trochę głębiej niż rosły do tej pory. Będziemy sadzić aż po liście właściwe. Możecie zauważyć, że moje sadzonki mają jeszcze liścienie i dość zdrowe. To liścienie to są te malutkie listeczki, które już de facto nie są potrzebne roślinie, ale gdy nie będą faktycznie potrzebne, to one odpadną, zżółkną i odpadną, a one się jeszcze trzymają. No ale przy sadzeniu, by posadzić pomidora głębiej niż rośnie do tej pory, czyli aż po sam liść właściwy na głębokość, będę musiał uszczyknąć, wyłamać delikatnie, żeby nie uszkodzić skórki te liścienie i posadzić tak głęboko. A po co się sadzi w ogóle głębiej pomidora niż rósł do tej pory? Otóż na tej łodydze wytworzą się, gdy będzie ona zasypana ziemią, podłożem, to wytworzą się korzenie przybyszowe. One nie będą takie duże i takie mocne jak te korzenie, które są w tej bryle korzeniowej, bo to one głównie odpowiadają za kondycję rośliny, a te będą tylko trochę stabilizowały tego pomidora, trochę może coś pobiorą, ale one nie są takie duże i tak rozbudowane jak te w bryle, tak jak powiedziałem. Ale mimo wszystko można sadzić głęboko, ale nie przesadzajmy, dlatego że ta łodyga w tej ziemi wilgotnej no też może dostać chorób grzybowych właśnie przy tej łodydze, no bo to jest ta sama sytuacja, jeśli nie podlewamy pomidora lejąc po liściach i po łodydze trochę dalej, no z tego powodu, żeby ta wilgoć się nie trzymała na tych częściach de facto zielonych, bo inaczej jest to zaproszenie do powstawania, do przyjścia tych chorób grzybowych. Można tak sadzić głębiej, te korzenie się oczywiście będą wytwarzały, ale de facto też nie trzeba. Na plantacjach można zauważyć, że nikt tak nie sadzi głębiej. No my amatorsko próbujemy różne, różne sposoby. I jeśli już wykopiemy taki dołek, to ja nalewam tam wody.
Cały go zalewam i czekam, aż ta woda wsiąknie. Jeśli bardzo szybko by wsiąkła, nalewam drugi raz i czekam, aż za drugim razem wsiąknie. I wtedy, kiedy mam ten dołek mocno namoczony, no to wtedy mogę tego mojego suchego, można powiedzieć, pomidorka, tą rozsadę wsadzić. Zasypuję glebą. Jeśli macie słabą glebę, możecie zastosować jakieś podłoże. Ja na przykład używam takie gotowe podłoże do ziół i warzyw natural, 100% naturalne. I troszkę ugniatamy tą ziemię wokół. Nie za mocno, ale troszkę jak najbardziej możemy to ubić. No i wtedy później usypuję taki kopczyk po to, że jeśli podlewam pomidora de facto wokół, to żeby ta woda nie trzymała się blisko tej bryły korzeniowej. Po to to robię, żeby zachęcić, żeby zmusić pomidora do szukania wody. Jeśli ta woda będzie w odległości 15-20 cm albo nawet więcej dalej od pomidora, to pomidor będzie rozbudowywał system korzeniowy bardziej, ponieważ będzie szukał tej wody. Ja to mówię w swoich filmach już od wielu lat. Ja uprawiam pomidory na sucho, taki film też był. Na sucho to znaczy, że podlewam intensywnie, a rzadko, ale w tym początkowym okresie, bo w późniejszym już ta częstotliwość się zwiększa podlewania, dlatego żeby mogły te pomidory kwitnąć, potem zawiązywać owoce, żeby te owoce równomiernie się powiększały, żeby nie dochodziło do takich drastycznych różnic w ilości wody, bo wtedy pękają pomidory, ale mimo wszystko w początkowym etapie uprawy, aż się ten system korzeniowy rozbuduje, to ja uprawiam na sucho, chociaż ta uprawa na sucho pomidorów, czyli właśnie rzadko podlewanie, a intensywnie, jest też ciekawa i też fajna z tego powodu, że czym mniej jest wilgoci w powietrzu w takim tunelu, to jest mniej chorób grzybowych, bo ten okres zawilgocenia jest krótki, jeden dzień, potem ta górna warstwa podłoża wyschnie, no i już mamy de facto sucho i wtedy jest bezpiecznie dla pomidorów. Po posadzeniu pomidorów intensywnie jeszcze podlewam ten pierwszy raz, w tym samym dniu, kiedy posadziłem wokół tutaj tych pomidorów i potem nawet 10 dni, nawet do 2 tygodni, wszystko w zależności od tego, jak bardzo była ziemia wcześniej mokra i jakie są warunki. I przez ten okres 10-14 dni nie podlewam tych pomidorów, oczywiście nie nawożę, chyba że pomidory dałyby mi już znak i zaczęłyby te liście bardzo więdnąć, znaczy bardzo obwisać w dół. No to wtedy już musimy podlać tego pomidora i dalej wokół, a nie blisko Co z nawożeniem? Przynajmniej przez 2-3 tygodnie ja nie nawożę pomidorów swoich, dlatego że one już miały stres związany z przesadzeniem, więc po co teraz mam jeszcze dostarczać im składniki pokarmowe, których one de facto też nie będą pobierały, bo one teraz przez tym okresie tych 2-3 tygodni one się aklimatyzowały, ukorzeniały, szukały tej wody. Więc nie róbmy wszystkiego naraz. Po tych 2-3 tygodniach, jak będziemy właśnie podlewać swojego pomidora, swoją rozsadę, albo przy następnym jeszcze podlewaniu, to wtedy można dodać nawozu. Nawozy są różne, dedykowane, kupne do pomidorów i warzyw w formie płynnej, granulowanej. Co polecam? W takiej fazie możecie zastosować obornik granulowany, czyli na początkowym etapie wzrostu, nawozy rozpuszczalne w wodzie, biohumusy. Takie nawozy możecie zastosować, ale zawsze w ilości podanej przez producenta na ilość ziemi, czyli na metr kwadratowy na przykład, czy na roślinę. Nie przesadzajcie z nawożeniem, dlatego że pomidor nie potrzebuje, chociaż jest żarłokiem, ale nie potrzebuje, żebyśmy go przekarmili, bo będzie niezdrowy. Zobaczcie, jakie moje pomidory, moje rozsady są zielone, zdrowe, bez żadnych przebarwień. Oczywiście, że mogą się różnić kolorem liści, jasnozielonym, ciemnozielonym, może z jakimś odcieniem, no to bo tyle jest odmian różnych. Tak samo jest kształt liści, jest różny. Tu akurat jest odmiana malinowy retro, bardzo fajna odmiana pomidora. Myślę, że to z tym sadzeniem to tyle. Jeśli interesują Was następne czynności pielęgnacyjne, jak obrywanie wilków, czyli pędów bocznych, czy obcinam liście, czy obrywam liście pod gronami, czy nad gronami, jak podwiązuję pomidora, czym opryskuję i czym jeszcze nawożę, to zapraszam do oglądania i śledzenia moich filmów. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.